Wielu osobom wszechświat wydaje się nieosiągalny. Jednak dzięki kosmicznym teleskopom i innym zaawansowanym technologiom, jak detektory fal grawitacyjnych, poznajemy go coraz lepiej. Nadal nie znamy większości tajemnic i głowimy się nad tym, co było przed potencjalnym wybuchem, co znajduje się poza granicami widzialnego wszechświata, albo czy istnieje życie pozaziemskie. Dotychczas zbadaliśmy tylko niewielką część wszechświata, ale wszystko jeszcze przed nami. Prezentujemy wybrane ciekawostki o kosmosie i planetach. Zobaczcie, jakie sekrety skrywa przed nami ta ogromna i nieodgadniona przestrzeń. Saturn. Jedyna planeta, która umie pływać. Cechą charakterystyczną Saturna są pierścienie. Jest ich 9. Składające się głównie z lodu i w mniejszej ilości z odłamków skalnych. Inne planety olbrzymy także mają systemy pierścieni, ale żaden z nich nie jest tak rozległy ani tak jasny. Dotychczas odkryto 62 księżyce krążące po orbicie planety. Nazwano 53 z nich. Do tego dochodzą setki mini-księżyców w pierścieniach planetarnych. Jeden z księżyców Saturna, Tytan, to drugi co do wielkości księżyc w Układzie Słonecznym. Jest on większy nawet od planety Merkury i jest jedynym księżycem w Układzie Słonecznym posiadającym gęstą atmosferę. Co ciekawe, Saturn jest jedyną planetą naszego Układu Słonecznego, która mogłaby unosić się na wodzie. Jego gęstość jest mniejsza niż gęstość wody. Gdyby więc istniało wystarczająco duże naczynie z wodą, Saturn uniósłby się na powierzchni. Kosmiczny bar 10 tysięcy lat świetlnych od Ziemi. Mgławica G34.3 ma średnicę ponad 1000 razy większą niż Układ Słoneczny i otacza młodą, gorącą gwiazdę. Ale nie to jest najciekawsze. Bowiem głównym składnikiem chemicznym, z którego jest zbudowana, jest alkohol etylowy. Naukowcy brytyjscy oszacowali, że mgławica zawiera tyle alkoholu, ile wystarczyłoby do zrobienia 200 bilionów bilionów litrów piwa. Internauci natomiast oświadczyli, że ludzkość mogłaby się tym alkoholem upijać dłużej, niż wynosi przewidywany czas istnienia wszechświata. Jest tylko jeden problem. Gwiezdna gorzelnia oddalona jest o 10 tysięcy lat świetlnych od Ziemi. Wulkan na Marsie, wyższy niż Mount Everest. Myślicie, że Mount Everest jest wysoki? Olympus Mons, czyli Góra Olimp, wygasły wulkan znajdujący się na Marsie, mierzy około 26 tysięcy metrów wysokości, 3 razy więcej niż najwyższa góra Ziemi i tym samym jest rekordzistą wysokości w całym Układzie Słonecznym. Olympus Mons jest wygasłym wulkanem tarczowym, co oznacza, że powstał w wyniku powolnego i długotrwałego wycieku lawy, przez co jego zbocze jest nachylone pod małym kątem. Wulkany podobnego typu można spotkać na Ziemi, na przykład na Hawajach, wulkan Mauna Kea. Dlaczego Olympus Mons jest tak wysoki? Naukowcy twierdzą, że osiągnął taką wysokość dzięki temu, że na Marsie nie ma płyt tektonicznych, co pozwoliło wypływać gorącej lawie przez czas o wiele dłuższy niż przeciętna aktywność wulkanu na Ziemi.
Wenus. Planeta, na której dzień trwa dłużej niż rok. Dzień dłuższy niż rok? Tak właśnie jest na Wenus. Planeta, by okrążyć Słońce, potrzebuje 225 ziemskich dni, a aby wykonać pełen obrót wokół własnej osi, 243 ziemskich dni. Wynika z tego, że wenusjański dzień jest dłuższy niż wenusjański rok. Co ciekawe, Wenus obraca się w przeciwną stronę niż reszta planet. Wenus jest trzecim po Słońcu i Księżycu pod względem jasności ciałem niebieskim widocznym na niebie. Swoją nazwę Wenus zawdzięcza rzymskiej bogini miłości o tym samym imieniu. Innymi nazwami, którymi potocznie określa się Wenus, są gwiazda poranna, inaczej jutrzenka, lub gwiazda wieczorna. Skąd taka rozbieżność? Wenus widoczna jest na niebie zaraz po zachodzie słońca lub tuż przed świtem. Neptun. Najbardziej wietrzna planeta Układu Słonecznego. Wiatr wieje tam z prędkością 2575 km na godzinę, czyli 9 razy szybciej niż najsilniejszy wiatr na Ziemi. Neptun jest jedyną planetą, której istnienia nie dowiedziano poprzez obserwacje na niebie, ale na drodze obliczeń matematycznych. Naukowcy, obserwując odchylenie w ruchu orbitalnym Urana, stwierdzili, że musi na niego wpływać inna, nieznana planeta. Neptun został odwiedzony tylko przez jedną sondę kosmiczną Voyager 2, która przeleciała w pobliżu planety 25 sierpnia 1989 roku. Bitwa pod Grunwaldem na żywo. Kiedy obserwujemy gwiazdy, obraz, który widzimy tak naprawdę pochodzi sprzed wielu lat. Tylu, o ile lat świetlnych oddalona jest od nas dana gwiazda. Jeśli gwiazda oddalona jest od Ziemi o 50 lat świetlnych, to oznacza, że światło potrzebuje 50 lat, by do nas dotrzeć, czyli oglądamy jej obraz sprzed 50 lat. W rzeczywistości gwiazda może wyglądać zupełnie inaczej lub nawet nie istnieć. Działa to oczywiście również w drugą stronę. Z niektórych miejsc w kosmosie widać Ziemię sprzed wielu lat. Oznacza to, że z miejsca w kosmosie oddalonego od Ziemi o ponad 600 lat świetlnych można na żywo obejrzeć bitwę pod Grunwaldem. W kosmosie bez skafandra. Co się stanie z kosmonautą, który znajdzie się w przestrzeni kosmicznej bez skafandra? Eksploduje, natychmiast straci przytomność, jego krew zacznie wrzeć? Nic z tych rzeczy. Według naukowców, którzy przeprowadzili takie symulacje, organizm będący wystawiony na działanie odkrytego kosmosu nie dozna natychmiastowych obrażeń. Mogą natomiast zaistnieć inne zjawiska: oparzenie słoneczne, opuchlizna skóry, nabrzmienie tkanek, które pojawią się po około 10 sekundach lub później. Mniej więcej w tym samym czasie człowiek zaczyna powoli tracić przytomność z powodu braku tlenu i różne obrażenia wewnętrzne poczynają się kumulować. Śmierć następuje dopiero po około minucie lub dwóch.
Czy kiedyś nastąpi koniec wszechświata? Co z tego, że wszechświat narodził się około 15 miliardów lat temu na skutek wielkiego wybuchu? Naukowcy są zgodni. Badania potwierdzają, że od momentu powstania wszechświat nieustannie się rozszerza. Ale czy kiedykolwiek nastąpi koniec świata? A jeśli tak, to w jaki sposób? Tutaj też naukowcy nie potrafią się zgodzić. Powstały trzy alternatywne twierdzenia obrazujące przyszłość wszechświata. Pierwszy. Jeżeli wszechświat będzie rosnąć wiecznie, będzie się też stopniowo ochładzał, a odrywane od siebie mniejsze struktury zmierzać będą w zimne odosobnione przestrzenie umarłych gwiazd i czarnych dziur. Drugie twierdzenie. Jeśli wszechświat kiedyś przestanie się rozciągać, nastąpi wielka zapaść. Wszechświat skurczy się do granic nieskończoności. Ostatni scenariusz przedstawia wszechświat, który stopniowo spowalnia swoją ekspansję. W ten sposób zostanie zachowana równowaga. Tylko na jak długo? Słońce. Większe od Ziemi aż 109 razy. Słońce jest największym obiektem w Układzie Słonecznym. Jego średnica to 1 390 000 km. Natomiast masa stanowi 99,8% całego układu. Temperatura jądra Słońca wynosi 15 milionów stopni Celsjusza. To tyle w tym odcinku. Piszcie w komentarzach, jak podobał się Wam film, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.